Wdrapaliśmy się na sam szczyt, tuż nieopodal naszej redakcji w Poznaniu, tylko po to, żeby pokazać Wam, że jesteśmy stworzeni razem z Wami do zdobywania szczytów.
Tak jest, nie ujęłabym tego lepiej. Moi drodzy, mija kolejny trudny rok w rolnictwie. Dzisiaj wieje bardzo wiatr, ale jak wiadomo, najgorszy jest wiatr i tak jest w rolnictwie. Czasami wieje wiatr, zazwyczaj wieje nam w twarz, zazwyczaj mamy pod górkę, albo jest za sucho, albo jest za mokro, zawsze coś. Ale ważne, że zawsze jesteśmy z wami, a my jesteśmy dla was już od 30 lat.
Od 30 lat pomagamy Wam w rozwoju Waszych gospodarstw. Mamy ambitne plany, żeby czynić to przez kolejne dziesięciolecia i dostarczać Wam ciągle aktualnych i fachowych porad w prowadzeniu gospodarstwa.
Chcielibyśmy wam bardzo podziękować za to wspaniałe 30 lat. Chcielibyśmy życzyć wam wszystkiego, co najlepsze w nowym roku, żebyście byli z nami. My będziemy z wami, my was nie opuścimy. I dzisiaj chcielibyśmy wypić wasze zdrowie i wznieść toast za was, za to, że jesteście z nami.
Mamy na tę okoliczność specjalne,
Jesteśmy przygotowani. <laughs> Nie może być inaczej. Symbolicznie, symbolicznie, kochani, to wasze zdrowie za te wszystkie lata, za to, że jesteście z nami, że jesteście z nami na seminariach, że czytacie nas, że wyjeżdżacie z nami na wycieczki, że jesteście na naszej stronie, że jesteście aktywni na wszystkich naszych kanałach społecznościowych, że dzwonicie.
że dzwonicie do nas, opowiadacie nam o swoich problemach, prosicie o pomoc, bo to dla nas jest najważniejszy cel, aby służyć Wam codziennie, każdego dnia, podpowiadać, jak wychodzić z problemów, jak iść pod wiatr, tak jak my dzisiaj tutaj dzielnie z nim walczymy.
Bo my dla was, bo my dla was, kochani.
Tak.
Dziękujemy wam za 30 lat z Top Agrarem. Dziękujemy wam i życzymy kolejnych wam i nam pięknych dziesięcioleci.
Zgadza się. Wznosimy
Wasze zdrowie, wszystkiego dobrego za nowy, wspaniały 2025 rok.
toast za pomyślność.
Dziękujemy wam. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
To co, do dna!
Z przyjemnością.
<laughs>